No dzisiaj powrót zimy. Wybrałem się do FMIC i do Manuli. Do Manuli zakuć przewód do Lancera, a do FMIC zrobić zwroty i zabrać części do tej szarej 500. Tu miał dzisiaj, widzę, kiepski poniedziałek. Stoję w korku. Zgarnę sobie intercooler, jakieś części do lotu, bo chciałbym dzisiaj mieć ten temat zamknięty. No i zobaczę, która będzie godzina, czy jeszcze zdążę coś zrobić, czy nie. No, zaraz jak tylko zalecę na warsztat, to sobie jeszcze odczytam sterownik i Łukaszowi już wyślę, niech sobie tam grzebie. A ja sobie będę spawał do loty. W środę przyjeżdża AGP. W AGP będę montował sabelty, olej w silniku, stuki we wspomaganiu. To już kiedyś tam próbowałem coś z tym zrobić, ale okazuje się, wtedy tak zdiagnozowałem, że prawdopodobnie ta dolna łożysko lub dolna tuleja w kolumnie, nie w przekładni, tylko w kolumnie jest uszkodzona i stuki pochodzą stamtąd. Jak będę miał wyjęty fotel, to będę więcej widział. Porozbieram sobie to wszystko, no i ewentualnie się kupi po prostu drugą kolumnę. Powróciłem, przewód sobie zakułem do Lancerka, będzie czekał. Tutaj sobie zabezpieczyłem te wszystkie graty z DSG, żeby mi się tutaj nic nie syfiło, nie kurzyło. Tutaj mam już części do lotu, czyli jakieś tam kolanka, opaski, silikony. Gdzieś wyniosłem intercooler tam. Tak, więc jeszcze tylko sprawdzę, czy mam materiał na profil zamknięty na belkę dolną. Ostatnio jakiś używałem i nie wiem, ile zostało, muszę to pogrzebać. Może jeszcze jedną się wyspawa. Jedna z takich tematów jeszcze konkret, które mnie czekają dzisiaj. Jeżeli nie będę miał tych profili, to muszę jechać kupić, więc będę musiał jeszcze raz wyjechać najwyżej z warsztatu. Tu zabezpieczone, piłą sobie podjadę, żebym nie musiał tam chodzić daleko i atakuję ten dolot. Odczytuję sobie już sterownik. Profile musiałem kupić, bo jednak się skończyły, więc nie byłoby z czego zrobić tej belki. Odczytam, sprzątnę sobie tutaj stół i dopiero sukces. Dobra, okej, to działamy, działamy. Ja już jestem po przerwie śniadaniowej, obiadowej. Już jest 12. Wyschła mi beleczka, więc mogę się brać w końcu za montaż coolera. Wyjąłem sobie też akumulator, bo będę jeszcze montował tutaj short shiftera, tak sobie wymyśliłem. Chociaż klient chyba nawet o to nie prosił. Myślę, że będzie fajnie dopełniało tematu. Tym bardziej, że on jeździ na tor gdzieś tam, więc to się przydaje. Short shiftera też musiałem sobie dokończyć, bo nie miałem gotowych, bo no nie ma na nic czasu ostatnio. Są powycinane laserem, ale nie są pogwintowane ani nic tam przygotowane. Dobra, podnoszę wóz i zabieram się za montaż tego coolera w końcu. Intercooler wisi, zarówno tu u góry, jak i na dole. Także tutaj już wszystko jest na gotowca, nie będę tego rozbierał. Teraz muszę sobie powycinać niepotrzebne plastiki z chłodnicy, które przeszkadzają, żeby tutaj się zawinąć i tam muszę tędy wejść przewodem, tak jak w poprzednim.
Ponieważ tutaj jest drugi zbiorniczek spryskiwaczy i przeszkadza, więc jest troszeczkę po prostu trudniej. No i będę powoli kończyć na dziś. Dolocik mam cały wyspawany, zamontowany, poskręcany. No jutro by mi zostało zamontować zderzak, filtr powietrza i zaprogramować sterownik. No i można coś tam pojeździć i spróbować zlogować. Tak to wygląda. Tym razem puściłem przewód od wtryskiwaczy tu górą. Ciekawe, zobaczę, czy tam gdzieś nie będzie zawadzał, ale chyba nie. Bo normalnie to idzie w tej tutaj belce, no ale tej belki oczywiście w tej wersji nie będzie. Do jutra. Na czym to ja wczoraj skończyłem? O dolotach. Tak, są gotowe, więc zaraz biorę się za montaż zderzaka, potem filtra, potem muszę sobie wkręcić tutaj sondę szerokopasmową, żeby AFR sobie zmierzyć podczas prób. No i będę czekał tylko na plik, zapiszę, posprawdzam, parametry wszystkie zloguję i będziemy wiedzieli, co się dzieje z wozem. Taki plan na dziś. Jeżeli czasu starczy, to zabiorę się za składanie DSG do kupy, bo mechanicznie muszę ją poskładać. Mechatronikę dziś wysyłam do, gdzieś tam, o, tam jest paczka, wysyłam mechatronikę do sprawdzenia i do naprawy, bo coś tam w niej jest nie halo. Trochę tu ogarnąłem przed wejściem, bo jak wiatr wieje, to wszystko się zatrzymuje w tym rogu moim tutaj, wszystkie śmieci z całego placu. Zderzaczek już sobie poskładałem, poskręcałem, sondę szerokopasmową włożyłem, jeszcze tylko zapiszę sterownik, zakładam filtr powietrza i jadę na jakieś próby. Okazuje się, że soft nie jest oryginałem, ktoś tam sobie już był. Trochę jest namieszane i nam to nie działa tak jak trzeba. Przejechałem się dwa razy. Najpierw było AFR bardzo wysokie, później bardzo niskie. Pulsuje jakby przyspieszanie, nie przyspiesza płynnie, tylko tak skokami. Będzie trzeba zrobić ten soft po prostu od serii na nowo. Więc muszę trochę poczekać, a w tym czasie sobie zrobię przerwę, bo już po 12 zrobię tu trochę klaru, przeniosę tę elektronikę i zabiorę się za weryfikację tutaj tych wszystkich części, taką już dogłębną i składanie powoli tej skrzyni, tak żeby mechanicznie była sobie złożona, żebym tylko czekał na tą mechatronikę, która już dzisiaj pojechała, bo kurier już był, zabrał. Tu trochę ogarnąłem, więc tak naprawdę mam spoko. Gdyby dzisiaj się udało jeszcze wystroić tą 500, to było już w ogóle naprawdę fajnie, bo jutrzejszy dzień mógłbym sobie tutaj poświęcić na przykład na Lancera, bo jeszcze mi jeden pomysł przyszedł do głowy, ale to muszę przeanalizować na spokojnie, jeśli chodzi o organizację pracy przy Lancerze i przy reszcie projektu. Wyczyściłem sobie płaszczyzny, bo zabrałem się za składanie tej skrzyni do kupy. Przejrzałem filtr, no ktoś tutaj chyba był, bo to wszystko jest za świeże, za czyste, żeby Żeby było takie kurcze, żebym taką trafił akurat igiełkę, coś mi się wydaje. W każdym bądź razie wszystko mam obczyszczone, klej nałożyłem, troszeczkę sobie go on odparuję i będę mógł składać. No a potem już te sprzęgła, to wszystko od przodu. No ale na pierwszy strzał muszę włożyć obudowę. No i okej, jest poskładana. Na jutro będę miał ten uszczelniacz. Wypadałoby założyć nowy. Jeszcze tylko, no w zasadzie tego też tutaj nie mogę poskładać, jedynie tylko pompkę, bo jak wkłada się tutaj mechatronikę, to trzeba nakierować ten czujnik, żeby tutaj do końca siadł ładnie. Więc tutaj chwilę mnie to wstrzyma, aż będę miał mechatronikę z powrotem. No ale ogólnie myślę, że spoko poszło. Mam nadzieję, że będzie działać. <laughs> Jeszcze tylko kielichy. No i tyle, i czekam na mechatronikę. A póki co, bo tutaj też nic nie mam na razie jeszcze, to czekam też na plik od Łukasza. Nie mam co zapisać, więc grzeję sobie do lasera, bo wycięli mi adaptery pod GBC 20 i 22, bo sobie już zażyczyłem na zapas. Ja już tu pogasiłem, kończę na dzisiaj. Skrzynię mam prawie złożoną, brakuje tylko uszczelniacza w sumie tego tu. No i mechatroniki wiadomo, no 500 się nie udało wystroić. No jeszcze nie dostałem tego pliku. No ale jadę jeszcze do tokarza, gdzieś tam coś poodbierać, więc już tutaj nie będę siedział dzisiaj do oporu, tylko sobie jadę ogarniać, skoro i tak nie mam ani części, ani softu. Zacznę sobie chyba składać silnik od rana, czekając na softa. W międzyczasie będę to stroić, a tutaj na tym stojaczku tu powieszę sobie silnik albo od Toyoty, albo od Mito. No zobaczę, jak tam będzie w nim wygodniej i zacznę sobie to składać. W środę rozpoczynam sobie tutaj już od programowania Abartha, bo wieczorem dostałem plik. Pierwsze co to sobie go zloguję i sprawdzę, czy tu wszystko gra. Potem dokończę tutaj tu składanie skrzyni, bo jeszcze mi zostały kielichy, zostały mi jeszcze chłodniczka, uszczelniacz, muszę jechać odebrać i tak dalej. A potem wrzucę sobie ten blok od Mito i zacznę go skręcać. Złożę sobie wał, uszczelniacz i wrzucę sobie go tam na stojaczek, jak wczoraj mówiłem, żeby powoli sobie ten temat też popychać do przodu. Zbliża się już dużymi krokami temat Spidera 124, ale jeszcze chwilę, jeszcze półtora tygodnia myślę, potrzebuję, żeby chociaż trochę się obrobić, nie mówię, że całkowicie, ale chociaż z tych tematów nieukończonych, takich krótkich. No jeszcze jakieś samochody mają przyjechać, dzisiaj ma dojechać, co to ma dzisiaj przyjechać? Abarth Grande Punto, w piątek ma przyjechać jeszcze taka sama 500 na serwis olejowy, w przyszłym tygodniu też coś tam jest, Stelvio i coś tam, więc też jeszcze takie tematy będą się pojawiać, aczkolwiek tutaj już myślę, że będzie mógł zagościć ten Spiderek, żebym powoli mógł sobie tutaj realizować ten projekt, bo inaczej tego w życiu nie zacznę. Lancer poczeka na swoją kolejkę, będę go tak w takim, no w tak zwanym międzyczasie, czyli w wolnych okienkach popychał do przodu. Coś tam zlogowałem, już jest całkiem spoko, chociaż jeszcze trochę nad doładowaniem popracujemy i myślę, że jeszcze nad AFR-em. Troszkę myślę, że za sucho na bucie, na postoju troszeczkę za bogato. Także wracam sobie na firmę A loga wyślę Łukaszowi, a ja się zabieram za ogarnianie, kończenie tej skrzyni DSG, sprzątnięcie tam na stole. Chcę sobie teraz na objazdówkę po ten uszczelniacz, który tutaj przykrywa ten dzwon ze sprzęgłami. Resztę sobie skręciłem, naszykowałem sobie też blok, już go wydmuchałem. Korbowody, gdzieś tu tłoki, uszczelniacze, coś tam sobie to za chwilkę tutaj porozkładam, jak wrócę. I pierwsze co to będę chciał włożyć wał razem ze stopami po to, żeby tutaj włożyć uszczelniacz, bo potem jak przykręcam tutaj stojaczek, to jest to ciężko po prostu zrobić. Ten tutaj właśnie, o. Więc później sobie założę ten pająk tutaj i wrzucę go na stojak, no już później to już tradycyjnie, tak jak zawsze. Gdzieś tutaj jeszcze, aha, bo są powyciągane też natryski na tłoki, muszę je powbijać. To jest pierwsza rzecz, jaka będzie zrobiona. Na razie lecę po ten uszczelniacz, żeby zamknąć już ten temat skrzyni i wracam, biorę się za tego pacjenta tu. Przygotowałem sobie wał, wytarłem wszystkie czopy i tak dalej. Wbiłem natryski na tłoki. Wyczyściłem tutaj przy dnie, tutaj gdzie siadają paneweczki, paneweczki naszykowane Kolbenschmidta, więc włożę sobie teraz je na miejsce i zamontuję wał. Wał sobie wrzuciłem, wstępnie połapane, niedociągnięte jeszcze. Teraz sobie skoczę na próbę, bo tu już się kończy zapisywać. Nowa wersja. I jak wrócę, to zakładam tu uszczelniacz i ten pająk i wstawiam go na stojaczek. Ok, będę na dzisiaj już pomału kończył. Tu mam tak, blok mam odświeżony, wał włożony, pompę sobie już wkleiłem, uszczelniacz tylny jest też już zamontowany. Teraz tam się myją jeszcze w ultradźwiękach jakieś rzeczy, bo były bardzo brudne, nie mogłem ich domyć tutaj ręcznie. No jak tylko będę mógł wrócić do tematu, to wracam. Jutro mam przyatakować tego Abartha Punto, jakieś stuki w zawieszeniu i fotele. Z tego co wiem. No tego się wystroić finalnie jeszcze nie udało, ale już jest mniej więcej ogarnięte, co tam nie działało. Kwestia tylko jeszcze no dopracowania tego softu, tak żeby działał tak, jakbyśmy chcieli 100%. Więc ja sobie powoli spadam do domu, ogarnę może lancję, bo jest trochę zapuszczona. Jutro dalszy ciąg walki. Już miałem się zbierać, już zamykałem, ale jeszcze musiałem wjechać takim Punto Grande Abarcikiem, poprawić tam wieszak chłopakowi, bo stukał wydech o osłonę termiczną. I jeszcze w tej chwili dostałem ostatni plik od Łukasza do 500, więc sobie jeszcze ją zapiszę i się kawałek przejadę.
Dzisiaj czwartek, ja już jestem po jeździe próbnej Punciakiem, który został przywieziony w nocy. Musiałem się przejechać po nierównościach, bo zawieszenie z tyłu skrzypi. Chciałem sobie tego posłuchać. Te stuki kolumny, które tu już kiedyś zdiagnozowałem. Chciałem się upewnić, że moja diagnoza jest prawidłowa. A w tej chwili sobie pojadę na warsztat. Wyjadę tam 500. 500 już tylko na hamownię.
Ale hamownia od 9. Także na razie sobie nią wyjadę na dwór. O, wjadę tym i zobaczę, co tam z tyłu skrzypi, czy to tuleja w belce, coś z amortyzatorem. Potem zajmę się fotelami, bo tutaj będę montował sabelty. Dobra, przeparkuję teraz 500 i wjeżdżam nim zobaczyć, co tam z tyłu skrzypi. Punciaka sobie już podniosłem, ale zanim się za niego zabiorę, postanowiłem sobie jeszcze tutaj wymienić wodę w myjce, bo wczorajsze te części, które się myły do Mito, nie domyły się. Także odpalam ją, niech sobie brzęczy, a ja się biorę za weryfikację, co tu skrzypi, bo na razie nie widzę. Będę musiał sobie tu odkręcić amortyzator chyba, wyjąć sprężynę i poruszać samą belką. To wtedy wyklucza sobie tą poduszkę, tutaj tą tuleję. No bo tak to na razie nie, samym kołem ruszając nie słychać tego. Zadzwoniłem jeszcze do Jury i mają wolne rolki, więc mogę jechać zmierzyć 500. Tak więc najpierw jeszcze to sobie ogarnę, żeby zamknąć temat 500. Podjechałem na pomiar. No i ciekaw jestem, bo mam bardzo mieszane uczucia co do wyniku. No i wynik taki, powiedzmy, że przeciętny. Nic wybitnego, nic poniżej. 200 koni niecałe nawet. No 200 koni załóżmy i 317 newtonów. A oporny egzemplarz. Dużo było zapisów, dużo kombinacji. Nie chciało to działać poprawnie, ale też jeździłem i czułem, że ten samochód nie jest wybitnym przypadkiem. No ale dobra, no swoje zrobił. Tyle miało być, mniej więcej tyle jest. No, pierwsze mycie poszło i już dna nie widać, czyli coś tam jeszcze coś tam te części puszczają. Niech się myje jeszcze raz. 500 sobie ostygnie, to wymienię sondę, wkręcę tą seryjną, wyjmę moją szerokopasmową. No tutaj trzeba będzie chyba wyciągać belkę, no bo wydaje mi się, że skrzypią poduszki. W sensie nie poduszki, tuleje. Jeszcze drugi amortyzator odkręcę dla pewności, ale już słychać, że to tam, tu się to odbywa. Ale dobra, nie uprzedzajmy faktów, jeszcze chwilkę. Dobra, muszę rozbierać tutaj koła, hamulce, odkręcić przewody, zdjąć linki ręcznego, czujniki ABS-u rozpiąć i wyjąć tą belkę na ziemię, bo obydwie tuleje są do wymiany. Okej, umęczyłem tą belkę, musiałem ją całą wyjąć, wytargać te stare tuleje, wprasować nowe, odpowietrzyłem hamulce, poskładałem wszystko, czyli jesteśmy w punkcie 0, bo na to też klient się nie umawiał. Umawiał się na montaż foteli i stuki z kolumny kierowniczej. Więc jeżeli zdążę jeszcze do jutra mu zamontować fotele, to tyle będzie miał zrobione i nie więcej, ponieważ w poniedziałek mam inną robotę już umówioną. A nawet już jutro w zasadzie. Ale nic, zakładam koła i sobie wyjadę na zewnątrz i tam sobie będę te fotele rozbierał. No, udało się szyny przeszczepić, więc jest w miarę spoko. Na pewno będę musiał poduszkę zemulować, bo tam po prostu no, w tym sabelcie nie ma.
A żeby się tam nie świeciło. Sabelty są fajne, bo mają ten karbon z tyłu lakierowany. No nic, teraz zamontuję to. Zobaczę, czy zapinka pasuje, bo nie pamiętam tego, czy przekładałem ze starych, jak to było. Muszę zobaczyć, czy to pasi, czy nie. Jeszcze zapisałem plik z popsami. Jadę się przejechać, czy popsuje. Popsy ma na sporcie, czy nie? O! Okej. No i bezpiecznik sobie strzelił. Takich cudów jeszcze też nie miałem. Ale nic, dobra, uzdatnione. Jadę jeszcze raz. Znaczy spróbuję sprawdzić te popsiory. Będę na dzisiaj kończyć już. Coś tam się udało zdziałać, bo i schamowaną mam 500. Popsy są już no, zrobione, tylko tam jeszcze jedno coś mi nie pasuje. To mi Łukasz jutro przyśle. Tutaj te tuleje belki zmęczyłem. Fotele zamontowane. Jedynie co to tam muszę jeszcze emulator z poduszki zrobić. I też będzie gotowe. Aha, no jutro wyjmę sobie przekładnię, kolumnę, żeby zobaczyć jakieś tam napisy, numery, bo prawdopodobnie będę musiał kupić drugą, bo tutaj w środku coś stuka i nikt mi tego raczej nie będzie regenerował, a prawdopodobnie jest luz na wewnątrz samej kolumny tam we wspomaganiu. Tak więc ja na dzisiaj już kończę, uciekam, a dosyć mnie ten dzień jakoś tak zmęczył. No ale nic, jutro piątek, a jutro 595 na wymianę oleju. I taki ogólny przegląd. No i tego tutaj muszę domęczyć. W sobotę wydaję 595 to szare po strojeniu. To sobie wydam w sobotę. W przyszłym tygodniu pierwsze 3 dni postaram się złożyć silnik jeden, przynajmniej ten jeden. A jeśli starczy czasu, to dół do tego drugiego, zobaczymy. Później w czwartek mam Skodę RS na jakiś tam serwis, a w piątek, a w czwartek jeszcze też Stelvio. W czwartek rozkręcę, niech cieknie sobie, w piątek poskładam. To tak około 4-5 godzin powinno cieknąć, to najlepiej to zrobić po prostu na noc. Zamykam ten interes i uciekam do domu. O, jeszcze zanim wyszedłem, wyciągnąłem sobie z myjki te rzeczy. No myślę, że spoko, w życiu bym tak nie doszorował pędzelkiem, rozpuszczalnikiem czy czymś. Przeschnie sobie akurat do jutra, a jutro wrzucę coś innego. No dzisiaj mamy piąteczek już. Dzisiaj będę robił 595, jakiś serwis olejowy i przegląd ogólny. A na pewno muszę dokończyć tamto 595 z tymi popsami. Coś tam jeszcze miało być poprawiane. W ogóle to muszę zrobić trochę porządku na warsztacie, bo po wczorajszej akcji zostało trochę syfu. W tym tu Grande wyciągnę sobie kolumnę wspomagania i zamówię taką drugą gdzieś tam na aukcji jakiejś allegrowej czy gdzieś, bo wewnątrz są jakieś dźwięki. To jeszcze oczywiście sobie sprawdzę po rozebraniu, ale raczej na 98% jest to to. I w zasadzie miałbym tego gościa tutaj skończonego, jeżeli ta kolumna mi wróci już, znaczy no, przyjedzie nowa, założę. Powinno być git. Na pewno jeszcze geometria, tylny wózek, czyli w zasadzie tylna belka była wyciągana, a można ją przestawić na otworach, co pewnie się stało, znając życie. Poza tym już przed wyciąganiem przejechałem się i auto bardzo mocno, według mnie mocno ściąga w lewo.
Więc tutaj będzie trzeba to sprawdzić. No i pewnie będzie fajrant. Trochę tu posprzątam. Jutro mam plan trochę podziałać przy swoim. W poniedziałek wracam do składania tego tutaj Multiera do projektu Mito. Chciałbym go w poniedziałek, wtorek obkręcić całego, więc zaraz sobie jeszcze wyszukam jakieś brudne graty tutaj w tych skrzynkach. Mam tutaj dwie skrzynki części do Mito, plus jeszcze tam dwie pod stołem. Więc wyszukam sobie jakieś takie rzeczy nieelektryczne, a brudne. Powrzucam wszystko tam, niech się wypierze, żebym ja się nie musiał z tym później męczyć bez sensu. I zobaczymy, co dalej, bo od kolejnego tygodnia wjeżdża już tutaj Spiderek i zabieram się za ten projekt 124 Spider. A na razie muszę przemęczyć te tematy. Do Lancera nadal części nie ma, więc po prostu wrócę do niego, jak one wszystkie zjadą i będę miał jakieś okienka, będę sobie do niego podchodził. Nie da się inaczej tego ogarnąć. Nie mam tylu stanowisk na warsztacie, żeby on mógł tutaj kwitnąć. Po prostu czekać. Rozprzątam ten syf, ale najpierw bez tego to chyba nic się nie uda dzisiaj. A Barcik już podjechał. Także teraz tym wyjeżdżam, tym wjeżdżam. Zabieram się tam za robotę. Tam widzę, że już klocki się kończą z przodu chyba też. Więc będzie jeszcze klocki będą, oliwka, coś tam. Tutaj sobie tak z grubsza uprzątnąłem chociaż tyle. Więc zabieram się do roboty. Dobra, oliwkę puściłem. Niech sobie jeszcze kapie chwilę, ja skoczę do chłopaków tutaj po oliwę, filtr. Muszę wymienić też klocki. No w każdym razie jak tam podejrzę, to jest końcóweczka, tylko nie wiem, czy znajdę końcówkę do klucza do kół. No ale dobra, po kolei. No i dobra, hamulce mam zrobione. Już była końcówka klocków. Tu już widać nawet ślad do czujnika. Klocki, olej, płynu dolałem, filtra przyjedzie, bo nie mam filtra powietrza, ale to jest nie problem. Koła podokręcane. No dobra, to będzie tak z grubsza wszystko na ten czas. Następnym razem myślę, że już z rozrządem będzie trzeba to zrobić, bo już będzie czas. Rozrząd i świeczki. Mogę tym wyjeżdżać na zewnątrz i czekam tylko na filtr powietrza. Postanowiłem jeszcze zajrzeć do filtra kabinowego, no i szału nie było, więc go też jeszcze zmieniłem. Także jest 500 jest gotowa. Ten już tutaj czeka. Spróbuję wam nagrać, tylko nie wiem, czy będzie to słychać. To ogólnie bardzo jest spotęgowane na drobnych nierównościach, na takiej tarce, bardzo grubej kostce na przykład brukowej albo nierównościach szutrowych. Muszę tam się dostać pod pokrywkę, posłuchać tego jeszcze, jeśli się nie mylę, no to tu gdzieś w tej kolumnie jest ten dźwięk, stamtąd się gdzieś wydobywa. Takie niecodzienne trochę jakby, codzienna usterka, no ale no cóż, no zdarzyła się. Fotele tutaj już wczoraj wjechały, jak widzieliście. Ładne, bo z karbonem.
Tam wrzuciłem stare. Emulację jeszcze dzisiaj zrobiłem do tamtej poduszki pasażera. Widzę, że się kontrolka nie świeci, więc wszystko gra. Będę mógł tam poskładać też ten plasticzek. No i cóż, no jak jeśli dojdzie do wyciągania kolumny, no to będę musiał nim wyjechać na dwór i tam ją rozebrać, bo samochód będzie unieruchomiony jakiś czas. Dobra, ale póki co to może zrobię sobie przerwę, bo już dochodzi 12, żeby za chwilę nie przerywać tej roboty, to sobie zjem teraz. Po przerwie zabiorę się za zadiagnozowanie dalsze i wyciąganie tego ustrojstwa. Ostatni przelot tym pacjentem. Czy wszystko gra? Mamy popsy jakieś tam na sporcie. Na postoju są mocne, podczas jazdy są słabiutkie, żeby nie wkurzały, więc jadę się karnąć jeszcze tak profilaktycznie, żeby mieć czysty umysł na jutro, że to auto jest takie, jak miało być. Wracam i targam tą kolumnę, bo tam już zacząłem rozbierać, ale jeden telefon, drugi, trzeci i się zrobiła godzina już 13. Ale fajnie w miarę wyszedł. Szkoda, że ten wynik taki trochę nie do końca, ale z drugiej strony jakby wszystkie wychodziły jednakowo, to też już by było tak monotonnie, a tak jest przynajmniej co sztuka, to inna. No dobra, koniec tam filozofowania, jadę się karnąć tam kawałeczek. Akurat jest mały ruch, to idealnie. Przetestowane, wszystko hula. Popsy są, na sporcie, na niesporcie nie ma, więc wracam tutaj do tematu w końcu i rwę tą kolumnę. Wyciągnąłem to wspomaganie. No jest taki dość spory luz na tej ośce i tutaj prawdopodobnie ten dźwięk się dobywał stąd, ale nie będę tego rozbierał. Po prostu zamówiłem drugie. Zobaczymy, co przyjdzie pewnie gdzieś w poniedziałek, we wtorek. No nie sądzę, żeby komuś się chciało dzisiaj to jeszcze wysyłać. No a tak to za chwilkę wydaję 500. Zacznę tu robić trochę porządku, tam się dalej coś myje do Mito, bo jest trochę tych części, jeszcze głowiczkę tu muszę umyć. No jest jeszcze trochę tego, ale będę miał później łatwiejsze składanie. Zrobię sobie tutaj porządek, tutaj laptopa też już mogę pochować, wszystko poogarniam sobie ten syf. Jeszcze przyjedzie moja ukochana żona, wymienię olej w mojej Alfie, bo nigdy oczywiście nie ma kiedy. A dzisiaj, że się udało coś wcześniej ukończyć niż myślałem, to trzeba to wykorzystać. W przyszłym tygodniu jeszcze czeka mnie wymiana sprężyn w mojej służbowej Lancii, bo są z przodu połamane, no ale to w przyszłym tygodniu. Naszykowałem tu trochę gratów do składania, jakieś tam odświeżone kółeczko i w poniedziałek sobie ruszę z tym tematem. A jeszcze przy piąteczku, przy fajrancie taka szybka robótka, olej w silniku. Alfa Romeo Giulia, 280 koni, dwulitrówka. Ogólny przegląd i olej z filtrem.
Oliwka zmieniona, jeszcze tylko kasowanie komputerem serwisu. No i tyle na dzisiaj. Mogę pomału otwierać bramę, wyjadę sobie, zrobię co mam zrobić kompem i do domu. Jutro Abarth mój. No dzisiaj sobota, dzisiaj odbiór tego tutaj Abartha. Już rano byłem go opukać na myjni, więc jest czyściutki, bo trochę się zakurzył. Zrobię sobie kawę i no i tak, muszę wyjechać tym silnikiem tutaj dalej. Dorobić sobie tam taką blaszkę do mocowania łapy tylnej. Zamontować trawers, zamontować silnik i dorobić resztę łapy tylnej i zobaczyć, czy w ogóle tą tuleja jest w odpowiednim miejscu na tą poduszkę, czy to wszystko będzie mi grało. Jeśli to dzisiaj zrobię, no to już spoko, bo zostanie mi tylko zamknięcie trawersu i zamknięcie jeszcze tych zastrzałów tutaj przy podłużnicy. To jeśli chodzi o przód. Tam jeszcze, jak słyszycie, co tak brzęczy, to myjka ultradźwiękowa. Myję sobie jeszcze rzeczy do Mito. Dzisiaj wrzuciłem tą głowiczkę od wałka. Ono będzie się tam myło, a ja sobie będę działał przy swoim projekcie. No już dochodzi 14, będę pomału uciekał. Uspawałem sobie prototyp tylnej łapy. No jest dosyć skomplikowana, więc trochę czasu zeszło, ale jeżeli moje pomiary były dobre i teraz mi nie pociągło przy spawaniu, no to powinienem mieć bryłę już jakąś zarys chociaż tej poduszki, znaczy tej łapy ogarnięty. Wiadomo, że potem ją jeszcze będę dopracowywał, szlifował, zaokrąglał rogi i tak dalej, to ona będzie inaczej wyglądała, ale na razie póki co istotne są otwory i montaż tej łapy, żeby pasowała do nadwozia i do skrzyni. No i zamykam. W poniedziałek składanie silnika do projektu Mito. Tu leżą części, tu część trochę, pod tą szmatką też trochę, a tutaj stoi blok. Także taki jest plan. Mam nadzieję, że poniedziałek, max wtorek skończę ten silnik. Do poniedziałku, hej.